Wielka radość w domu Pauliny Krupińskiej i męża. Właśnie ogłosili, aż Kwaśniewska zareagowała. Paulina Krupińska i Sebastian Karpiel-Bułecka mają powody do radości. Do ich rodziny dołączył właśnie uroczy czworonóg. Maleńka jamniczka otrzymała wdzięczne imię Lusia. Sławni małżonkowie nie kryją, że podjęli dobrą decyzję. Poruszeni są także internauci, którzy od razu ruszyli z gratulacjami. Czysta słodycz, piszą. Paulina Krupińska oficjalnie ogłosiła. Płyną radosne wieści. Paulina Krupińska jest jedną z tych gwiazd, które doskonale wiedzą, jak zadbać o dobry kontakt z fanami. Prezenterka jest aktywna w mediach społecznościowych, gdzie chętnie dzieli się ze światem radosnymi momentami ze swojego życia. Do takich niewątpliwie należało powiększenie rodziny o uroczego czworonoga. Kilka dni temu napłynęły szczęśliwe nowiny z domu Krupińskiej i Karpiela-Bułecki. Szukamy dla naszej jamniczki imienia. Czekamy na propozycję, ogłosiła dumna gospodyni Dzień Dobry TVN, prezentując od razu zdjęcia uroczego maleństwa. Teraz wszystko jest jasne i wiadomo już, że jamniczka otrzymała wdzięczne imię Lusia. Hej, jestem Lusia. Chciałam się tylko przywitać, napisała uradowana Paulina Krupińska. Wielka radość w domu Krupińskiej i Karpiela-Bułecki. Płyną gratulacje. Instagramowy profil prezenterki wypełniony jest teraz zdjęciami Lusi. Wśród radosnych kadrów znalazło się takie, na którym Krupińska przytula jamniczkę. Fotografię opatrzono jednym słowem. Miłość, czytamy. Zdjęcie zachwyciło internautów, którzy natychmiast ruszyli z gratulacjami i komplementami. Najsłodsza. Piękna. Czysta słodycz. Słodziak. Wszystkie Lusie są super. Niech się zdrowo chowa. Śliczności. Piękna panienka. Witaj słodka Lusiu, pisali. Na tak radosne wieści w sprawie Krupińskiej zareagowała także Aleksandra Kwaśniewska. Czy Lusia to pełne imię czy zdrobnienie? Zapytała. Gospodyni Dzień Dobry TVN od razu pospieszyła z odpowiedzią i odpowiedziała krótko, pełne.
W tej sytuacji Kwaśniewska nie miała innego wyjścia. Rozumiem. Sytuacja prezentuje się zatem w ten sposób, że jeśli jej nie wytarmoszę i nie wywącham brzuszka, to koniec z nami, podsumowała z humorem.